Tak, to ja. Wasz przyjaciel z sąsiedztwa, Spider-man. Wielu z was często widzi mnie krzycząc Go Spidey Go. Wielu z was zapewne myśli, że to fajnie być Spider-Manem. Wiecie, co wam powiem? Gdyby to było możliwe, zamieniłbym się z kimś. Zastanawiacie się czemu? No cóż, dzisiaj poznacie moją historię. Historię człowieka pająka.
Living on the edge, fighting crime, spinning webs, swinging from the highest ledge, he could leap above our heads.
To jak, Parker? Gotowy na lańsko?
Weź się ode mnie odczep.
Panie Thompson, nie powinien być pan teraz na zajęciach.
A, już idę, doktorze Connors.
Przykro mi, Pete, ale nie możemy dzisiaj rozmawiać.
Czy ci ludzie nigdy się ode mnie nie odczepią? Nie mogą zrozumieć, że niektórzy lubią naukę? A propos nauki. Dzisiaj jest pokaz. O nie! Przez Flasha spóźnię się na pokaz. Muszę się śpieszyć.
Oczywiście technika tak dalece poszła do przodu, że strumieniem radioaktywności potrafimy wycelować w bardzo niewielki punkt. Panie Brown, proszę odpalić.
Istotne jest przy tym, że ktokolwiek zostanie wystawiony na działanie tego promieniowania, zmutuje się w sposób trudny do przewidzenia.
Jakieś pytania?
A!
Te, Parker, czego tu?
Yy, no bo ja ten, no...
Chłopaki, coś czuję, że się dzisiaj nieźle zabawimy.
Wątpię, żeby i tym razem doktor Connors się zjawił. Chyba będę musiał bronić się sam. To... To, to jest niemożliwe. Uhu! Jak to się mogło stać? Przecież to niemożliwe, żeby ktoś taki jak ja pokonał Flasha i jego kumpli. Chyba, że to wina tego pająka, który mnie ugryzł. No to by tłumaczyło siła, skoczność, wspinanie się po ścianach. Tylko teraz co zrobić z tymi umiejętnościami? Hmm. Niesamowity Hogan Miażdżyciel żądny krwi czeka właśnie na ciebie. pięćset dolarów dla osoby, która wytrzyma z Hoganem trzy minuty. Skorzystaj z okazji, pokonaj mistrza, złożyć się pod numerem, bla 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 bla. Hmm. To dobra okazja dla człowieka pająka.
Po raz kolejny zwyciężył Hogan! Czy ktoś odważy się wyzwać mistrza na pojedynek? Ja. A więc szykujmy się na nową walkę! Brawa dla nowego mistrza!
Chłopcze, zaczekaj.
Słucham.
Widziałem dzisiaj twoją walkę.
I?
Jesteś niesamowity. Może chciałbyś wziąć udział w moim programie telewizyjnym?
Czy ja wiem?
Dużo zapłacę.
Zgoda.
Dobrze, zgłoś się jutro w studio numer siedem.
Okej.
A i jeszcze jedno, załatw sobie jakiś porządny kostium.
Okej. Myślę, że teraz powinno zadziałać.
W dzisiejszym programie mam zaszczyt gościć niesamowitą osobę. Osobę, która wzniosła zapaśnicze sztuczki na nowy poziom. Przed Państwem niesamowity Spider-Man! Opowiesz nam, jak zyskałeś te niesamowite umiejętności?
Gdybym ci powiedział, to musiałabyś zginąć.
Że co?
Eee, żart.
Aha, to jak powiesz?
No już dobra. Albo nie, rozmyśliłem się.
Ludzie, oto przed wami po raz pierwszy wystąpił Spider-Man!
Zatrzymać go. Dlaczego go nie zatrzymałeś? Teraz to już na pewno go nie złapię.
To już nie mój problem. Od dzisiaj troszczę się tylko o siebie. Co ja, policjant jestem, żeby jakichś bandziorów gonić, czy co? Policja? U cioci May? Co jest grane? Ciociu May!
Lepiej tam nie wchodź.
Co się stało? Odpowiadaj!
Twój wujek Ben, on nie żyje.
Co? Jak to się stało?
Został zamordowany.
Mów! Kto to zrobił?
To był włamywacz. Twój wujek zaskoczył go na piętrze. Wszystko działo się tak szybko. Pan Parker bronił się, ale niestety włamywacz miał broń. Padł strzał i wujek osunął się na ziemię. Włamywacz wziął klucze i zabrał samochód, ale nie martw się. Złapiemy go. Obiecuję.
siedemnaście odbiór. Podejrzany wszedł do magazynu Acme Fist River.
O nie! On jest mój!
Poczekam, aż księżyc zajdzie. W mroku łatwo się wyśliznąć.
A ja sądzę, że nigdzie się nie wybierzesz.
Kto to powiedział? Kim jesteś?
Jestem osobą, która pokaże ci, co powinno się robić z takimi ludźmi jak ty. Jestem Spider-Manem.
Zjeżdżaj stąd, błaźnie!
Już żeś se postrzelał.
Proszę, miej litość!
Litość? Czy to okazałeś litość starcowi, którego zabiłeś z zimną krwią?
Odwal się!
Ja cię nigdzie nie puszczę! Co? Ta twarz? To tobie pozwoliłem uciec. To wszystko przeze mnie! To wszystko moja wina. Mogłem go powstrzymać, ale byłem w stanie myśleć tylko o sobie. A teraz wujek Ben nie żyje. Przysięgam, nie pozwolę, aby coś podobnego jeszcze kiedyś się wydarzyło. Przysięgam.